Ja jestem Zyzio i gramy sobie dzisiaj w Slither.io. Nie zapomnij o łapce w górę, o komentarzu, o subskrypcji. Wiem, wiem, wiem. Już reklamy, już jest dość reklam, więc teraz szybkie intro i spotkamy się za chwilę! O co w grze chodzi, więc w grze chodzi o to, że musimy mierzyć węża. Tak, tak, wiem, jak to zabrzmiało. Musimy mierzyć węża, czyli wpiszemy sobie najpierw nazwę, żeby sobie zmierzyć tego węża. Ja się nazwię tak, jak oczywiście się nazywam, czyli Zyzio. Wiem, już klikłem. Dobrze, i klikamy gra. Dobrze, mamy naszego węża już, jak widzicie. Musimy zbierać takie kryształki, musimy <clears throat> urąbać takich niektóre węże. Musimy mieć najdłuższego. Oczywiście niektórzy mają większe, niektórzy mają mniejsze, chudsze, grubsze.
Co kurwa?
Wiem, jak to brzmi. Nie musicie mi pisać. Tu mamy mapkę. Jak jeżeli będziecie chcieli z kimś, żebym nagrał, możecie napisać oczywiście. Możecie zaproponować kogoś. Już się robi tu. Dobrze. To nie miało miejsca. Nasz wąż miał 83 cm oczywiście, więc zaczniemy sobie jeszcze raz. Dobrze, mamy teraz różowego węża. Damy mu jeszcze jedną szansę na popis. Wiem, mam już chrypę, więc przepraszam was za to, jestem trochę przeziębiony. No ale kręcę, bo trzeba dbać o swoich widzów oczywiście, żeby było ich jeszcze więcej. Możecie udostępniać filmiki, dać łapeczki w górę, jeśli wam się odcinki podobają moje. Jeśli nie widziałeś jeszcze intra nowego, które stworzyłem, powinien się pokazać teraz tutaj odnośnik do tego, więc nie zapomnij kliknąć w niego. I zostawić tam tak samo łapeczkę w górę, gdyż napracowałem się nad tym trochę i chciałbym, żeby to było trochę docenione też. Dobrze, dobrze. Ty tam się już, wężyku, tam siedź, gdzie siedzisz, albo gdzie jeździsz sobie tym. My tu kręcimy, więc nie chcemy teraz żadnych tych. Tu Zyzio ma jeszcze jedną szansę. Więc, o, tu mamy taki w miarę takie do podekspienia sobie naszego wężyka, o. Tak się właśnie tych graczy. Ale patrzcie, jaki precel, taki krakowski, taki, że tak powiem. O. Dobrze. Ale ten jest ładny, ten jest obok, co nas leciał, już był bardzo ładny, duży. My sobie pozbieramy to, co on nam tu. Tam sobie siedźmy, nie chcemy żadnych kłopotów. Jeśli nie weszłeś jeszcze na grupę na moim Facebooku, możesz wbijać. Tak samo. O, tu jest ładnie też. Już mamy fajnego nawet węża, że tak powiem.
Dobrze. Sorry, że się tak przyciąłem, ale teraz kombinowałem, jakby tutaj urąbać tego, co tam nam właśnie jeździł. Niektórzy są tu... O, tutaj sobie idzie. Dobrze, mamy już nawet dość sporego tego węża. O, zjadłby nas prawie. Ale że jestem takim mistrzem w tej grze, poradziłem sobie w miarę. Tam już nie idziemy, bo tam będzie pozbierane, a nie chcemy naszego Zyzia pozbawić oczywiście. Jak widzicie, nie chcemy go pozbawić na emocji w grze, że tak powiem. Pierdzielę dzisiaj bez takie głupoty. No ale możecie za te głupoty tak samo zostawić łapkę w górę, nie? Jezu, myślałem, że ten wąż się zaciął tak. Tak, jak dy, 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 dy. Nie, ale dobra. Już film nagrywam około 4 minut, więc jeszcze troszeczkę pojeździmy sobie tym wężem. Damy mu szansę oczywiście, nie? W tym momencie teraz będzie jakaś fajna muzyczka. Powinna się pokazać do umilenia naszej gry. Więc taki mały nas... Nie. Ta gra czasami zaskakuje, nie? Taki mały wąż, a takiego dużego urąbał, więc musicie uważać bardzo w tej grze. Ja gram teraz drugi raz, teraz będzie trzeci, więc to co widziałem na internecie i no... Wiem, wiem, wiem. Kopiujesz filmiki z innych... O, tu chcę być. Mamy tą samą pozę, co była wcześniej. Dobrze. Dobrze, mamy dość sporo już tego nawet. Zgrub nam grubasek jeden. No, dość spory już jest nasz wąż, więc możecie zostawić łapkę w górę, że wam się tak udało powiększyć nasze umiejętności w grze, oczywiście. Teraz wam powinna jakaś reklama iść, takie rzeczy. Ja reklam nie będę załączał, oczywiście, na razie. O, wiedziałem, że go urąbię, wiedziałem.
No, ten jest już większy. Ale damy sobie radę. Jakoś. Tylko żeby nie umrzeć, bo teraz się zdenerwuję, bo mamy już dość sporo. Dość długi nasz wąż jest. Takiego węża to by się nawet aktor nie powstydził. No. Takiego
No, God! No, God, please, no! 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 No!
węża zmierzyć. Patrzcie, jaki grubasek już jest. Dobrze. Jeżeli muzyczka się skończyła, powinna iść kolejna, więc nie zapomnijcie. Przypominam, muzyczka jakaś będzie zawsze u mnie na kanale, bo gdyż muzyczka umila czas i dodaje jakiejś takiej fajnej nutki do moich filmików, więc muzyczkę zawsze będę jakąś dawał. Dobrze, tu możemy sobie też podekspić. Dość duży już jest nasz wąż. Ej, jaki on jest długi. Już jest po nas. O, już jest po nas, już. Już nas ma. Aż dziabniemy go. Już jest po nas, no. Przykro mi, no trudno. Ale nasz wąż był w miarę długi. Miał 2695 cm, więc taki kolos to... Nie powiem, bardzo długi był. Bardzo długi, bardzo... Wiem, wiem. Bardzo długi. Jeśli nie czytałeś moich informacji jeszcze na... O, wiedziałem, że cię załatwię. Wow! Ale to było też piękne. I już mamy... Tak szybko sobie ekspimy. Możecie pisać, z kim chcielibyście, żebym nakręcił. To postaram się, napiszę. Oczywiście, jak się zgodzi nakręcić, to odcinki będą się ukazywać. I... Wiedziałem, że to zrobi. Wiedziałem! Wredny! Powiem mamie. Tak się nie robi. Ja tu kręciłem. No. Jesteś na przegranej pozycji teraz w tym momencie. Jakby takiego wielkiego załatwić.
Pozjadamy sobie. Ja tego dużego spróbuję, no. Ale teraz się wykazałeś się piorunująco. Otrząśnij się trochę, człowieku. I pokaż swoim widzom, tych, którzy cię subskrybują bądź nie subskrybują, że coś umisz. Wiem, wiem, wiem. Żadnych świerszczyków mi tu proszę teraz nie puszczać, bo i wiem, nasz wąż był bardzo krótki, miał ino 23 cm, w porównaniem do 2000 iluś tam było mało, wiem, wiem, wiem. Nie krzyczcie, żadnego buczenia tu w tym momencie, więc gramy dalej. Nasz Zyzio ma w tym momencie ostatnią szansę i nazywamy go potem całkiem inaczej, gdyż spokoju nam nie dadzą. Możemy sobie teraz tak. Pozbieramy, przyspieszyć. O. Wiedziałem, że to zrobi wredny. Ty wredna, jadowita. Kurde! Chciałem go skuć. Tak jak w dwa ognie. Trzeba piłeczką rzucić i trafić. I ta osoba schodzi. Znowu miał 28 cm, tamten miał 26. Są postępy, są postępy oczywiście. Klikamy play i gramy dalej. Wiem, miała być ostatnia szansa dla Zyzia. A damy mu jeszcze. Teraz, żeby ino nie dednąć, żeby nie umrzeć, bo się załamię, skończę z sobą dzisiaj i będzie bardzo źle, więc szykuje się tak samo prawdopodobnie w któryś dzień, nie chcę obiecywać jeszcze, prawdopodobnie w poniedziałek jakiś odcinek ze zdrapek, więc nie zapomnijcie wbijać pod poprzednie odcinki, gdyż potrzebuję zdobyć trochę reflinków. Tam dam i wtedy będziecie mogli wchodzić, będę miał pieniądze na zdrapki, a pieniądze ze zdrapek idą, jak wiecie. No! Wiedziałem, że to Ty! Ja ci dam głód, głód. Głód to mnie zaraz chyci. Ale suchar to był. Suchar. Dobra. Gramy naszym Zyziem z powrotem. Ten ma fajną antenkę taką jak z TVN-u. Jedziemy dalej. Dobra, mamy dość sporego już. Teraz wystarczy kogoś nakuć.
Ale bym miał wtedy, jak ja bym to drop. Ale by było dropu. Wyście to widzieli, przyspieszył to tak samo jak ja, no. No szkoda, no ale bywa. Za co was przepraszam. Wiecie, zaraz będą komentarze. Zyzio, ogarnij się, człowieku. Zyzio, naucz się grać. Wiem, wiem. Postaram się w tej rundzie teraz odkuć. Bo nawet taki mały osobnik może skuć tego największego, bo nie liczy się rozmiar, liczy się nasz oczywiście. Oczywiście rozmiar też się liczy, wtedy mamy większą przewagę. Liczy się inteligencja, którą posiadamy. Dobrze, chodź, chodź tu. Chodź tu. No chodź tu, no. O, dobrze, że teraz tutaj nie przyspieszył. Bo ten targa normalnie... A tu autostrady nie ma, ogarnij się. No. Tak szybko. A jak będzie taki mały wąż szedł i co? Co byś mu zrobił? Myślisz? No. Tak się nie robi oczywiście. Tam już kogoś na pewno chyci, bo widać, że się zwija. Nasz boa dusiciel. Dobrze, mamy dość sporego już tego węża z samego takiego zbierania. Czas by kogoś tu skuć, albo oni nas skują. No ale warto spróbować. Dobrze. Się zdenerwowałem w tym momencie, bo tak fajnie nam już szło. Więc teraz zmienimy nazwę. O. Damy na... Jaką by tu nazwę? A niech będzie good. Ha, ha, ha. Głód każdego musi chycić, prawda? Ha, ha, ha. Dobrze, wiem, suchar to był taki bardzo suchy. Dobra, ale jedziemy. Oczywiście zbieramy sobie. O, to mamy takiego fajnego, czerwonego. Która wygląda jak taka żyła pulsująca. Tak się pnie po nas tak. Dzielisz głupoty dzisiaj.
Dobrze, lecimy. Zobaczymy, gdzie jest najwięcej. Ale nas... Wiedziałem, że to... Jesteś przegrany. Ludzie zobaczą, ludzie usłyszą. Nie myśl sobie, człowieczku. Ludzie zobaczą, ludzie usłyszą. O. Dobra, lecimy szybko. Teraz jak dedniemy, już będę kończyć, bo więcej nie zniosę tego nerwowo. Ta gra bardzo lubi denerwować, ale ma swój urok, więc jeżeli będzie 15 łapek w górę, możecie wbijać je teraz. Będzie kolejne odcinki oczywiście, więc nie zapomnijcie o tym. Nie zapomnijcie też wbić pod nowe intro, zostawić łapki w górę, komentarza jakiegoś fajnego. Jeśli wam się by chciało albo coś takiego, byście mieli jakiś wolny czas, możecie zrobić mi tło na Facebooka oczywiście. Jakieś fajne, bo chciałbym zmienić właśnie. Tam to było takie na szybko zrobione, więc... O, chciałem sobie to pozbierać. Mama mówiła, że trzeba się dzielić. No, już chciał skuć, już cwaniaczku. Powiem mamie, no. Ale udało nam się uciec mu. Ale musiał go teraz skuć za to, co nam zrobił. A jak nie skuć, to przynajmniej daruję ci dzisiaj, daruję. Bo ludzie by zobaczyli, jaki z ciebie... A precelek z krakowski, ha. No pokaż, no chodź, jeszcze pokręcimy się w kółko, no chodź. No co uciekasz teraz? No. Zacząć każdy umie. No. Widzicie, tacy ludzie mnie właśnie denerwują. Chcą pokazać, jacy mocni są. Nie? A potem jak co do czego, to uciekają. Bo co, bo mniejszy jestem? Co stawiasz się? Nie liczy się wielkość, liczy się inteligencja, człowieku. Co mówię, człowieczku? Wężyku.
A, skuł nas w końcu. Dobrze, więc możecie dać łapeczkę w górę, subskrypcję, jakiś piękny komentarz. Możecie tak samo wbijać na Facebooka, na Instagrama. Więc trzymajcie się, oczywiście, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Możecie, żeby być na bieżąco, kliknąć taki czerwony przycisk, tak go pocisnąć myszką, subskrybować mój kanał, gdyż będzie jeszcze więcej takich fajnych odcinków, jeżeli według mnie są fajne, ale zobaczycie wy je, ocencie je, nie zapomnijcie o łapce w górę, jak już mówiłem. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, jakieś szybkie końcowe intro pójdzie, więc trzymajcie się.